Hej, hej, hej wszystkim. Cześć z rana.
Dobry.
Tak, tam gdzieś tam jest generał.
Ja.
Słuchajcie, jesteśmy po nocce. Znaczy głównie to ja, bo generał koniec końców poszedł do auta. Ale to przez to, że jest po prostu jeszcze nie do końca nauczony, jak się powinno poprawnie spać w śpiworze. Ale to jest właśnie, słuchajcie, też to, co, o czym zawsze powtarzam, że jak robimy jakieś eksperymenty, starajmy się je robić we w miarę kontrolowanych warunkach. Czyli, nie wiem, no możemy się gdzieś zawsze, żebyśmy się mieli gdzie zawsze schować i tak dalej. No tu akurat mamy auto, które odpalimy, można odpalić klimę, zaraz się w nim nagrzeje, można się ogrzać. Natomiast, co wam powiem, ja jestem bardzo zadowolony. E, Przespałem no spokojnie właściwie całą noc.
No w sumie ja też, bo nowe doświadczenie mam.
No generał też jest zadowolony, bo ma jakieś nowe doświadczenie. Jest tak, jest kawka, oczywiście poranna kawka.
Wiem, czego nie robić.
Na patyku się robi szpek. Pewnie zjemy, dopijemy, trochę ogarniemy i będziemy się zwijać, bo jak widzicie, od wczoraj krajobraz nam się trochę zmienił. To znaczy napadało śniegu. Jest mróz i to, no taki, jak przed chwilą, jak przed chwilą patrzyłem, to około sześciu stopni.
Około sześciu stopni.
Mm. Więc gorąca kawka, ciepły szpek. Trochę ogarniemy i pewnie będziemy się zbijać, bo powiem wam, że no, nawet w tych moich ciuchach jest fajnie, ale po dłuższym czasie zaczyna już trochę pizgać złem. <laughs> Także jest fajnie. Wrażenia po nocce dla mnie super. Było mi cieplusio pod dwoma kocami. Znaczy jeden miałem pod dupą, pod dupą miałem też jeszcze tą, tą skórę, która tam teraz jest na ławce. Do tego jeden zbity koc wełniany. Na sobie miałem koc wełniany puchaty meryno i drugi zbity na tym kocu. No i oczywiście te ciuchy, w których jestem teraz. Czyli bawełniane szarawary, znaczy przepraszam, wełniane szarawary, lniana koszula i wełniana tunika, a do tego opończa z kapturem też, też wełniana.
Tak jak mówię, było mi ciepło. Co jest ciekawe, jedyne co mi było zimno to stopy. Ale to u mnie standard, więc zastanawiam się, czy to kwestia tego, że tam miałem po prostu nowe ska- nowoczesne skarpetki. A ciekawe co by było, gdybym miał już takie faktycznie wełniane, porządne, naturalne. Ale mi jest w stopy zawsze zimno, jak śpię, więc to może być też kwestia tego. No więc, tak jak powiedziałem, będziemy się zawijać za niedługo. Mm, doświadczenie jakieś nowe dla generała jest. Dla mnie fajna nocka. Mm. Zresztą jakieś nowe doświadczenie też, bo tak naprawdę na takim mrozie pod samą wełną, pod kocami jeszcze nie spałem. No i powiem wam, że śpi się zdecydowanie przyjemniej niż pod jakimiś nowoczesnymi śpiworami. Także tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hej, do zobaczenia.
Na razie, cześć.